Cześć moi drodzy, tutaj wasza bluejane. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku i zapraszam na czwarty odcinek super przygodowej gieraski, która nazywa się Małe Królestwo trzy. Jak zwykle sobie już trochę w tą gierasę pograłam i dzisiaj zaprezentuję wam kolejne wyzwania. No pewnie, że tak! No to idziemy do walki, kochani. Zobaczcie sami. Ojej, zimno, ziuziu, jakie lodowe góry. Zaraz zobaczymy, kogo spotkamy na swojej drodze. Ojej, jaki małpiszon polarny. To jest chyba jakiś yeti. Zdaje się. Rachciach ciach, rachciach ciach, to taka mała rozgrzewka. No pewnie, że musimy się troszkę rozgrzać, tak tu jest zimno, tyle lodu, tyle śniegu. O, patrzcie, kolejna fala, aż cztery są. Ojej, to jest jakiś mag. Patrzcie tylko. O, ale tak właściwie może zadawał duże obrażenia, ale jest bardzo słaby ten mag. Świetnie, no, do widzenia. Ojej, jaki demoniczny potwór. Bosior? Bosior, walczymy z bosiorem. Patrzcie tylko, to jest jakiś krasnolud. Ale ma topór bojowy, nie ma co, nie ma co. Czeka na ciebie samo zło, wstrętny krasnoludzie niegrzeczny. Tak, wszystko rzucimy do walki z tobą. Miejmy nadzieję, że jakoś sobie poradzimy, bo ten jego topór jest naprawdę ostry i niebezpieczny. O, ratunku, ratunku, ratunku. Jeden bohater już padł, jak zwykle nasz dzielny rycerz, który wysuwa się na prowadzenie. O, ale na szczęście mamy jeszcze dwóch bohaterów. O, ale mają już coraz mniej żyćka i mniej, i mniej. Wykorzystujemy wszystkie umiejętności specjalne, jakie tylko mamy pod ręką. O, tak, fireballiczek, czyli kula ognia. Ojej, niewiele żyćka nam zostało, przydałoby się coś, co nas uleczy. Ale na razie nic takiego nie mamy. Czy się uda, czy się uda jeszcze troszkę? Jest! Udało się, patrzcie, po milimetrze życia zostało naszym dwóm bohaterom. Brawo, bravissimo, bluejane, pięknie, to mi się podoba, to mi się podoba. Świetnie, moi drodzy, idziemy dalej w takim razie, zmieni się troszkę wygląd naszej planszy. O, znowu te kamory. Dobra, niech się załadują nasze umiejętności specjalne. Pajączki! O, i szkieletor. Cześć, pa, całusków sto dwa, ja ci popluję tą trucizną. Niegrzeczny pajączek, niegrzeczny, siomi stąd. O, mamy teraz aż pięć fal. Smoki i to dwa. Patrzcie tylko, jak dobrze, że mamy tą umiejętność, która je ogłusza. O, tak. Stoją jak wryte, nie wiedzą, co się dzieje. O, niestety bardzo krótko to trwało. O, ale one są niebezpieczne, zadają ogromnie dużo obrażeń.
Moi drodzy, tym ogniem, którym zioną. O, mamy bomby, mamy bomby! Juhu, super, moi drodzy! Do widzenia, niegrzeczne pająki! Ja wam dam fioletowe, zmutowane stworzonka. O, jaki piękny mieczyk wyskoczył z tego pajączka. O, o nie, o nie! Nasz biedny rycerz już padł, a została na szczęście ostatnia fala. Dobra, nie jest tak źle, on jest naprawdę słaby, ten rycerz, w porównaniu do tych, moi drodzy, bohaterów, którzy nie grają w zwarciu. Tak. O nie, o nie, ale są podatni na ten wstrętny ogień, ale to już nieważne, bo udało nam się zakończyć poziomas. Świetnie! Idziemy w takim razie dalej, ale zanim to nastąpi, przejdziemy się do naszej zbrojowni. Tylko spójrzcie, wow, pięknie! Jej, topór na jedenastym poziomasie! I mamy też tutaj takie fajne hełmy. O, to by było na tyle, nic więcej nie możemy rozwinąć, no to idziemy dalej w takim razie. O, tak, teraz coraz już trudniej niestety się upgrade'uje te nasze bronie. O, do widzenia, niegrzeczne smoczki. O, smoki wawelskie. <laughs> Jak latają fajnie. Ojej, nie chcemy, nie chcemy tutaj ognia. Sio, mamy za to trąbę powietrzną, którą nasza łuczniczka doskonale się posługuje. O, sio, pajączku, zostawili cię takiego samego kolego. Z pająka kości zostają? Pierwsze słyszę. Pierwsze widzę, pierwsze słyszę. Któż by się tym przejmował? Patrzcie, trochę ich dużo. Okej, no to play! Patrzcie, jej! Co to jest? Co to jest? Jakaś taka trąba powietrzna, tylko że z ognia. Dobra, idziemy dalej. Jedna z umiejętności już świetnie nam się rozwinęła, ale może nie będę jej marnować. O, jaka, jaki fajny kostur fioletowy. Będzie można upgrade'ować coś fajnego. Kolego! O tak, rachciach, ciach. To było piękne, to było cudowne. Zaraz się was pozbędę, moi drodzy, to już jest ostatnia fala. I zwycięstwo! Mnóstwo fajnych rzeczy udało nam się zebrać tutaj w tym poziomasku. Okej, patrzcie, mamy kuferek, jak ja kocham kuferki, tylko strasznie ciężko je się teraz otwiera. Im dalej, tym szybciej niestety się porusza ten znacznik. O, uda nam się? Chlas! Udało się i to za pierwszym razem, świetnie, tylko spójrzcie, same zielone i dwa fioletowe przedmioty. O, uda nam się coś skompilować. O, las! Tak, połączyć ze sobą tutaj już nie bardzo. O, mamy maczugę nabijaną kolcami i mieczyk. Dobre i to. Jej, łuki? Nie, z łuków nic się nie da, ale czapeczki się da. Jak fajnie, tylko spójrzcie, to mi się podoba, wow. I dalej, i osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, nic więcej nie damy rady. O, a kostury? Jest jeszcze tutaj ten jeden kostur. Świetnie. Okej, no to idziemy. Play, dobra, dobra. Co tym razem na nas czeka? Patrzcie, już jesteśmy coraz bliżej końca gierasy. Ciekawe, jaki bosior będzie na końcu gry. Pewnie bardzo ciekawy, <laughs> haha. Dobra. Ojej, co to jest za zmutowany Pająk! Ojej, jaki wysoki, jaki wielki, jakie ma chude odnóża. Wynocha, wynocha, koleżko! Na szczęście on nie był zbyt silny. Dobra, idziemy dalej. Ciebie nie lubię, bo ty zadajesz nam spore obrażenia tym ogniem. Sio mi stąd, niegrzeczny. Smoczku. Dobra, i co teraz? Co teraz? Pajączek, dwa pająki, jeden duży, drugi mały. O, papa, całusków sto dwa. Chyba nie lubicie bomb, co? <laughs> Ja też bym nie lubiła na waszym miejscu. O, dobra. Ogłuszeni są nasi wrogowie. Zaraz się z wami rozprawię, niestety bardzo krótko, bo nie zdążyła się ta umiejętność odpowiednio długo podładować. Okej, okej, no to play, świetnie. O, i została ostatnia fala. Czy będzie najłatwiejsza? Chyba nie, ale mamy dużo umiejętności i wszyscy nasi bohaterowie żyją, co już jest dobrym znakiem. O, tak, nie macie już ze mną żadnych szans. Mam naprawdę nieźle rozwiniętych bohaterów i trochę przedmiotów udało nam się zdobyć. To mi się podoba, to mi się podoba, rewelacja. Idziemy do zbrojowni naszej, do naszego ekwipuneczku. O, wow. I nic poza tym? Jaka szkoda, jaka szkoda, coraz trudniej o te nowe przedmioty. A naprawdę nie jest teraz łatwo. No dobra, no to idziemy dalej w takim razie. Co tym razem na nas czeka? O, dzień dobry. Papa, papa, niegrzeczny pajączku. Ojej, jakie on ma odnóża i jakie ma żuwaczki. Na pewno jest bardzo niebezpieczny. O, ale my zadajemy ci, kolego, większe obrażenia niż ty nam. Oho. I znowu smok. To naprawdę niezbyt przyjemny, niezbyt miły smok. O, tak, tak zionąć na nas ogniem. Jest nam już wystarczająco gorąco podczas tej walki. O, i co teraz? Jej, dwa szkieletory z toporami. Wszyscy ci wrogowie są jacyś tacy więksi od nas. Jeśli pewnie zauważyliście. O, dobra, znowu smoczek. On tu jest regularnym, stałym bywalcem. O, tak, na tych planszach. Siomi stąd, siomi stąd. Niegrzeczny smoczku. I co? Ostatnia fala. Dwa pajączki, łatwizna, łatwizna, nie ma problemiku żadnego. Haha, jeszcze ogłuszony, jeden już niestety padł, to znaczy niestety dla niego, nie dla nas. O, i zwycięstwo, jak fajnie! Możemy sobie coś rozwinąć? Zaraz zobaczymy. O, tylko spójrzcie. Tak, mamy skryteczkę naszą cudowną. O, i tutaj, hejże hop, i ostatnia hejże. O nie, i wszystko od nowa. No nie jest łatwo, nie jest łatwo. Tak sobie tutaj <laughs> wcelować w to pole, moi drodzy. Uwaga, jeszcze raz. Hejże, hop. O nie, i ponownie od nowa. O, jest, nareszcie. Wow, ile fajnych przedmiocików, to mi się podoba, ale ekstra. Dobra, idziemy do zbrojowni naszej cudownej. O, będzie coś nowego, będzie coś nowego, kolego, zaraz zobaczymy. O, można połączyć łuki. Jej, będzie nowy łuk! Wow, to mi się podoba, rewelacja, tak się strasznie cieszę. Idziemy do maga teraz. O, kostury możemy połączyć. Tak, jej, będzie nowy kostur. Tylko spójrzcie, jaki świetny kostur. I czaszki połączyliśmy i taka korona powstała i nic poza tym niestety nie możemy już zrobić. Ale któż by się tym przejmował, moi drodzy? Ja sobie w tą gierasę trochę pogram i do was wrócę w kolejnym odcinasie. Ciekawe, czy uda nam się już przejść gierasę do końca. I tym przyjemnym akcentem chciałabym się z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku. Żegna się z wami BlueJane. Cześć!